Cześć, witajcie, z tej strony Robert. Zapraszam Was dzisiaj do recenzji Xiaomi Mi 9 Lite. I na samym początku dwie informacje. Pierwsza z nich to taka, że sprzęt dostałem do testów od sklepu bez cena, za co bardzo dziękuję. Druga taka, że Redmi Note 8 Pro już testowałem i będzie wiele nawiązań do tego właśnie modelu w tej recenzji. Będzie to trochę takie porównanie, więc zapraszam bardzo serdecznie. I zacznijmy od jakości wykonania i wyglądu i możemy zauważyć, że z tyłu i z przodu Mi 9 Lite wygląda jak właściwie każdy inny smartfon, z jedną małą różnicą. Tą, że tył ma taką fakturę, zresztą jak w Mi A3, więc jest to takie Mi A3, tylko właśnie z MIUI, a nie z czystym Androidem. Mamy po prostu taką fakturę, która bardzo ładnie się pod spodem mieni. Wygląda to dość ciekawie, dość oryginalnie. Jedyny taki aspekt, na który bym zwrócił uwagę, ale ogólnie ciężko powiedzieć, żeby telefon był brzydki, jeżeli chodzi o jakość wykonania. Aluminiowa rama i to jak najbardziej ok. Natomiast tył, moim zdaniem, to albo jakieś bardzo, bardzo cieniutkie szkło, albo jednak jest to plastik. Raczej stawiam na plastik, chociaż z drugiej strony nie porysował się jakoś bardzo, nosiłem go cały czas bez pokrowca. Natomiast po prawej stronie mamy dwa przyciski, jeden do regulacji głośności, drugi przycisk zasilania, dobrze spasowana, nic nie lata. Lewa krawędź to dwa sloty na dwie karty nano SIM lub nano SIM microSD, microSD do 256 GB. Górna krawędź to mikrofon do redukcji szumów, mamy złącze słuchawkowe i to jak najbardziej ok. No i podczerwień do sterowania urządzeniami w domu, jak zawsze. Dolna krawędź to mikrofon, głośnik. Oczywiście w dwóch takich samych maskownicach, głośnik jest pojedynczy. I co do głośnika, tak jak w Redmi Note 8 Pro, uważam, że to jest jedna z najsłabszych pozycji w tych urządzeniach. On po prostu jest dość płaski, nie ma tam specjalnie basu, nie trzeszczy, ale też bez jakiegoś szału, tak na dobrą sprawę. Mnie po prostu te głośniki nie zachwycają, chciałbym, żeby były trochę lepsze. No i biorąc pod uwagę ogólnie jakby cenę urządzenia plus to, co oferuje, jeżeli chodzi o specyfikację i możliwości aparatu, to jednak ten aspekt wypada tutaj najgorzej. Urządzenie gra lepiej na słuchawkach, oczywiście jest tutaj korektor, natomiast zwracam uwagę, że ten przeskok nie jest jakiś taki ogromny, w sensie większość smartfonów, które jakby zawodzą trochę na głośniku zewnętrznym, zdecydowanie lepiej radzą sobie na słuchawkach. Tu wydaje mi się, że jest to nieco bardziej do siebie zbliżone. I oprócz tego mamy USB typu C, bateria 4030 mAh, 18W ładowarka w zestawie, tak godzina 40, godzina 35 się ładuje do pełna, więc wydaje mi się, że dość standardowo, ale wystarczająco dobrze. Natomiast jeżeli chodzi o czasy rozładowywania, no to tutaj tak 5 do 7 godzin na ekranie, więc to jest taki jeden średnio intensywny dzień, jeden nawet mocniej, kiedy dociśniemy urządzenie, dwa, kiedy rzeczywiście będziemy z urządzenia bardziej sporadycznie korzystać, chociażby gdzieś tam przez weekend. Wyniki są jak najbardziej dobre, nie mam tu żadnych zastrzeżeń właściwie.
Natomiast odnotowuję, że Redmi Note 8 Pro z baterią szalał bardzo, bardzo mocno, 10, 9, właściwie 11, 12 nawet godzin na ekranie, więc wypadało to tam znacznie, znacznie lepiej, ale też bateria była sporo większa, więc jeżeli myśleliście o baterii względem tych dwóch urządzeń, to jednak Redmi Note 8 Pro. Z tyłu natomiast możemy zauważyć, że konstrukcja jest zakrzywiona, więc trochę poprawia to chwyt urządzenia. Smartfon pewnie leży w dłoni, natomiast zwracam uwagę, że jednak ma spory ekran. No i to ułożenie po lewej stronie aparatu, gdzie aparat jednak wystaje znacznie mniej niż w Redmi Note 8 Pro i to może być oczywiście spory plus, chociaż jeżeli chodzi o tył, to nie wiem dlaczego, ale Redmi Note 8 Pro bardziej mi się podoba, pomimo tego, że mamy tutaj te wzorki. Mamy trzy aparaty, podstawowy 48 megapikseli ze światłem 1.8, mamy 8 megapikseli, to jest ultra szeroki kąt i 2 megapiksele do rozmywania tła, więc właściwie podobny zestaw jak w Redmi Note 8 Pro, z tym, że tam mamy jeszcze czwarty aparat właśnie dedykowany do makro, no i pojedyncza dioda doświetlająca. No i na samym dole możemy zauważyć logo Xiaomi, które jest jakieś takie dziwne podejrzanie. I tak, to jest dioda powiadomień. Dioda powiadomień, która jest skomplikowana. Już mówię dlaczego. Po pierwsze, ona się bardzo ładnie świeci, w sensie ten cały napis Xiaomi, szczególnie jak ktoś do nas dzwoni albo przychodzi jakieś powiadomienie, jak ładujemy telefon, więc jakby zmusza nas trochę telefon do tego, żeby odłożyć sobie telefon właśnie do góry nogami, czyli ekran do dołu. Można zrobić też tak, i tam chyba standardowo jest tak ustawione, że w momencie, kiedy się telefon naładuje, automatycznie ta dioda, ten napis po prostu znika, przestaje być podświetlany i to jest świetna sprawa, że po prostu z daleka widzimy, że telefon się naładował, więc za to duże brawa. Natomiast zwracam uwagę, że tak samo jak w Redmi Note 8 Pro domyślnie jest wyłączona dioda powiadomień dla każdej aplikacji, więc musimy ręcznie po prostu wejść sobie w ustawienia tej aplikacji z poziomu systemu, nie jakby z poziomu aplikacji i włączyć sobie to. Ale takie jakieś uciążliwe, nie wiem dlaczego to tak zrobili, ale niestety trzeba tak zrobić dla każdej aplikacji, z której chcemy, żeby po prostu ta dioda mogła korzystać. Ale pomysł na diodę spoko, pod warunkiem, że będziemy telefon odkładać ekranem do dołu. No dużo bardziej jakby naturalne jest mimo wszystko to, że odkładamy telefon ekranem do góry. Przechodząc do samego ekranu, 6,39 cala i tutaj mamy 1080 na 2340 pikseli, 19,5 do 9. Super AMOLED. Jest to dokładnie ten sam ekran co w Mi 9, tej podstawowej, więc to odnotowuję na spory plus, bo urządzenie jednak jest sporo tańsze, a ma naprawdę bardzo, ale to bardzo dobry ekran. Nie wiem, czy to nie jest jeden z najlepszych ekranów w ogóle w tej półce cenowej. Względem Redmi Note 8 Pro, no to właściwie tutaj nie ma co porównywać, tu mamy Super AMOLEDa, tam był IPS. Ten ekran wygląda świetnie do oglądania filmów, on wspiera HDR, więc to również mocno na plus. Jasność maksymalna i minimalna są bardzo dobre do oglądania filmów wieczorami czy korzystania w bardzo jasne dni.
Nie miałem żadnych zarzutów, a miałem kilka naprawdę bardzo słonecznych dni i polaryzacja również tutaj nie dokucza, więc można było i robić zdjęcia w pionie i w poziomie. Pod tym względem jest naprawdę ok, więc ekran to jedna z najmocniejszych stron Mi 9 Lite. Oczywiście możemy zmieniać kontrast i kolor, jest możliwość włączenia trybu czytania, czyli tej eliminacji światła niebieskiego, ograniczenie migotania, jakby nie miałem problemów z tym, ale jest taka funkcja, więc można sobie ją włączyć. Dla całego interfejsu oczywiście jest tryb ciemny i to jak najbardziej ok, biorąc pod uwagę, że mam AMOLEDa i wtedy można jeszcze oszczędzić troszkę energii. Co do samych ramek, no one są klasyczne, więc po lewej, po prawej i u góry w miarę symetryczne, na dole ciut większa bródka, ale rzeczywiście jest to minimalnie, więc ogólnie telefon wygląda naprawdę bardzo fajnie. Z przodu również mamy aparat do selfie w postaci kropli łezki, to jest 32 megapiksele ze światłem 2.0. Mamy głośnik, on jest tylko głośnikiem do rozmów, ale podczas całych testów nie miałem żadnych problemów z komunikowaniem się z innymi osobami, one też mnie dobrze słyszały, więc myślę, że jest tutaj jak najbardziej ok. No i skoro jesteśmy przy ekranie, to wspomnę jeszcze o dwóch rzeczach. Po pierwsze, mamy skaner odcisków palców w ekranie i on działa naprawdę bardzo szybko, bez jakiegoś większego problemu. Nie jest taki na dotknięcie i od razu się odblokowuje, trzeba troszkę ten palec przytrzymać, ale działa wystarczająco dobrze i na ogół właśnie z tej metody odblokowania korzystałem. Alternatywnie mamy rozpoznawanie twarzy realizowane kamerą, więc niezbyt bezpieczne, ale niezmiennie uważam, że jest to świetnie zrobione w Xiaomi, że telefon może po prostu leżeć, podnosimy go, automatycznie się wybudzi, automatycznie nas odblokuje i dostajemy się do telefonu, więc podnosimy telefon z biurka i nie musimy nic dotykać i jesteśmy zalogowani. I to jak najbardziej ok, działa to bezproblemowo, tak jak mówiłem wcześniej. Zanim przejdziemy do specyfikacji, kilka słów o nakładce. Właściwie to samo co w przypadku każdego innego nowego Xiaomi, więc nakładka bardzo rozbudowana, masa funkcji konfiguracji, rzeczywiście można zrobić wszystko, co chcemy. Cieszę się, że jest ten tryb ciemny, to rzeczywiście jest rzecz, na którą zwracam bardzo często uwagę. Świetne gesty, jeżeli ktoś chce korzystać. Ja korzystałem z normalnych przycisków, dzielenie aplikacji, duplikowanie ich, więc jest jak najbardziej ok. W chwili obecnej, kiedy nagrywam ten test, mam poprawki z 1 września, więc takie w miarę aktualne. No i oczywiście Android 9 na pokładzie. No i co do specyfikacji, mamy Snapdragona 710, 6 GB pamięci RAM w tej wersji i 64 GB pamięci wbudowanej. Mamy również Adreno 616 i urządzenie działa dobrze. Znaczy, spodziewałem się po prostu, że będzie trochę lepiej śmigało. Nie wiem, czy to jest kwestia optymalizacji, ale mam wrażenie, że jednak Redmi Note 8 Pro, i zapraszam Was jeszcze raz tutaj do testu, który jest na Mediateku, który jest owiany złą chwałą, działa jednak nieco lepiej. Tutaj bardzo często ubijały się aplikacje, tak aż nienaturalnie, w sensie po przełączeniu się kilku aplikacji pod rząd potrafiły się ubijać Nawet nie te najbardziej obciążające. Dziwnie to działało. Mam nadzieję, że coś tu się poprawi, bo smartfon mógłby zdecydowanie lepiej działać, bez dwóch zdań. Ale jak się już rozkręci, to też nie mogę powiedzieć, że jest to nieakceptowalne, ale spodziewałem się czegoś lepszego. Natomiast telefon się w ogóle nie nagrzewa, testy syntetyczne są jak najbardziej adekwatne. Ktoś ostatnio mi zwrócił uwagę, że nie mówię o tym, czy jest to UFS 2.0, 2.1 czy może 3.0. No jest to pamięć 2.1, ale zawsze testy syntetyczne, jeżeli chodzi o pamięć wewnętrzną urządzenia, zawsze pokazuje, więc można sobie to dość łatwo wywnioskować. Przechodzimy do aplikacji aparatu. Ona jest, bym powiedział, dość klasyczna, więc przełączamy się między 0,6, to jest szeroki kąt, mamy podstawowy 1, no i oczywiście 2 to jest cyfrowy zoom jakby z matrycy, bo nie mamy tutaj teleobiektywu. Przełączniki, tryby po lewo, po prawo, HDR jest oczywiście w auto, AI tryb, również dla przedniego aparatu, tryb portretowy, tryb nocny, bardzo ładna ta animacja w momencie, kiedy się przełączamy na aparat przedni, tak podświetlająca właśnie tego notcha w postaci kropli łezki, więc wygląda to jak właściwie w każdym innym smartfonie, jeżeli chodzi o Xiaomi i nakładkę MIUI, więc aplikacja jest przemyślana, nie ma jakiegoś opóźnienia, działa naprawdę całkiem nieźle. Było kilka momentów, gdzie po prostu troszkę dłużej to jakby zajmowało czasu, żeby przełączyć się na jakiś dodatkowy obiektyw. To na ogół jest problem, powiedzmy, tych tańszych telefonów przy przełączaniu się obiektywów, że to zajmuje nieco więcej czasu. Natomiast co do zdjęć, muszę powiedzieć, że jest naprawdę bardzo, ale to bardzo dobrze. Dla mnie te zdjęcia są ponad przeciętną, jeżeli chodzi o te smartfony. I mówię tutaj zarówno o zdjęciach w ciągu dnia, kiedy mamy sporo światła, bo widać, że one są trochę podkręcone, jeżeli chodzi o kolorystykę i kontrast. Z tym kolorem może trochę przesadzają, ale kontrast rzeczywiście powoduje, że te zdjęcia są takie od razu do publikowania na portale społecznościowe. Ale jakby rozpiętość dynamiczna i zakres tonalny tych zdjęć jest naprawdę bardzo, bardzo dobry. Ich szczegółowość również, chociaż pamiętajcie, że nie robimy zdjęć 48 megapikselowych, tylko 12-megapikselowe, one się robią szybciej, są z HDR-em, więc polecam sobie w ten sposób z tego korzystać. Ale zdjęcia nawet pod słońce, przy takich skrajnych warunkach oświetleniowych, gdzie jest zbyt jasno, telefon radzi sobie bardzo, bardzo dobrze i uważam, że to jest jeden z tych lepszych telefonów, powiedzmy, w tej półce cenowej. Pod tym względem na pewno Mi 9 Lite mogę spokojnie polecić. Nie miałem żadnych problemów z tym, żeby aparat nie był jakby konsekwentny w robieniu zdjęć. Widać różnicę w jasności i w szczegółowości między szerokim kątem a zwykłym, ale jest to całkowicie akceptowalne. Powiem więcej, że nawet wydaje mi się, że te zdjęcia są bardziej szczegółowe niż te z Redmi Note 8 Pro, pomimo tego, że tam niby jest 64 megapiksele. Jeżeli ja miałbym wybierać zdjęcia w ciągu dnia, to z delikatnym wskazaniem na Mi 9 Lite względem właśnie Redmi Note 8 Pro. Jeżeli chodzi o zdjęcia nocne, tutaj robiłem zdjęcia porównawcze 1 do 1 między sobą tych modeli i obydwa zdjęcia są jakby tak samo ciemne, jeżeli chodzi o tryb nocny, bo w jednym i drugim telefonie mamy, natomiast zdecydowanie mniej szumu generuje Mi 9 Lite i to widać, szczególnie jeżeli sobie przybliżymy te zdjęcia, jakieś tutaj porównanie wam podrzucam.
Więc do zdjęć nocnych tym bardziej myślę, że Mi 9 Lite będzie sobie radził. Nagrywanie 4K bez stabilizacji, więc raczej do takich statycznych ujęć, ale szczegółowe myślę, że jest jak najbardziej ok. No i szybka jakby reakcja na jasność i ekspozycję i ostrość, więc jest naprawdę w porządku. Podsumowując, Mi 9 Lite. Myślałem, że na początku będzie taki odgrzewany kotlet, że nic tutaj się specjalnego nie będzie działo, bo powiedzmy sobie szczerze, no z wyglądu tutaj nie ma jakiejś rewelacji, znamy to z miliona innych modeli, nakładka tak samo, masa funkcji, ale jednak wszędzie to gdzieś już widzieliśmy, aparaty, zestaw podobny, więc może być podobnie jak w innych modelach. A tu rzeczywiście konsekwentnie mnie ten telefon zaskakuje. Po pierwsze, w tej cenie bardzo, bardzo, ale to bardzo dobrym ekranem, bardzo dobrym aparatem moim zdaniem. No, audio niestety moim zdaniem leży, jeżeli chodzi o działanie. Chciałbym, żeby było trochę lepiej. Tak na dobrą sprawę dla takiego pełnego sukcesu, tej pełnej satysfakcji z korzystania z tego telefonu, chciałbym, żeby ciut lepiej działał. Mam nadzieję, że wasze egzemplarze po prostu lepiej sobie radzą, bo może być to jakby kwestia przypadku, ale ogólnie bardzo pozytywnie odbieram ten telefon i myślę, że spokojnie, jeżeli dla was nie jest priorytetem bateria, która jest po prostu niesamowita na Redmi Note 8 Pro, to spokojnie bym brał Mi 9 Lite'a, biorąc pod uwagę, że będą gdzieś tam w podobnej cenie. Mi 9 Lite wam bardzo polecam, nie miałem problemów ani z GPS-em, ani z Wi-Fi, mamy 2, 4 i 5 GHz. Jest również NFC do płatności, więc wszystko na pokładzie, nie ma żadnych wymówek, że mamy Xiaomi bez NFC, więc rzeczywiście telefon myślę, że jest dość mocno dopracowany. Dajcie znać, co myślicie, może korzystacie już z Mi 9 Lite, znaleźliście jakieś błędy, których ja nie znalazłem, albo plusy, o których ja nie wspomniałem. Dzięki bardzo, zapraszam do subskrypcji, trzymajcie się, no i pozdrawiam, cześć.